pięćdziesiąt. Jak branding wpływa na wizerunek pracodawcy? Branding odgrywa kluczową rolę w budowaniu wizerunku pracodawcy, ponieważ wpływa na postrzeganie firmy na zewnątrz przez potencjalnych pracowników, ale też obecnych. Silna marka przyciąga lepszych kandydatów i zwiększa lojalność zespołu. Na przykład Google skutecznie wykorzystuje employer branding, promując swoje wartości i kulturę pracy, co przyciąga największe talenty z całego świata właśnie do tej branży technologicznej. Klarowna komunikacja misji i wartości firmy sprawia, że pracownicy lepiej identyfikują się z marką. MBank stawia na innowacyjność i rozwój, co skutecznie przyciąga specjalistów z branży I T i finansów. Pozytywne doświadczenie kandydatów i pracowników jest równie ważne jak komunikacja z klientami. Allegro prowadzi transparentną rekrutację i angażuje pracowników w tworzenie treści employer brandingowych, co buduje jego pozytywny wizerunek. Chociaż podobnie tak działa też Millennium Bank, z tego co pamiętam. Podsumowując, branding w pracodawcy wpływa na jakość rekrutacji, lojalność pracowników i postrzeganie firmy jako atrakcyjnego miejsca pracy.